Hej, hej, to ja, Myszka Kunegunda. Dziś pokażę Wam, jak zrobić piękną kartkę dla mamy. Potrzebne będą kartka z Brystolu, najlepiej kolorowa, kawałek kartki w innym kolorze, nożyczki, ołówek, kredki lub pisaki, no i klej. Kartkę zegnijcie na pół. Ołówkiem odrysujcie kształt swojej dłoni w ten sposób. Teraz wytnijcie kształt. Uważajcie, żeby nie rozciąć kartki do końca. Otwórzcie kartkę. Udało się doskonale. Pora zrobić serduszko, na którym napiszemy życzenia. Drugi kawałek papieru zegnijcie na pół i narysujcie na nim pół serduszka. Wytnijcie je nożyczkami. Teraz papierowe serduszko naklejcie po środku otwartej kartki. Jeszcze tylko napiszcie życzenia i gotowe!